Mieszkam tutaj w centrum na Chmielnej i ta trasa jest naszą trasą do przedszkola, także dzięki temu, że będzie zamknięty tutaj przejazd i będą drzewa, no będzie nam po prostu milej. Trasa rowerowa ma być z tamtej strony, więc dla mieszkańców z centrum to jak najbardziej jestem zadowolona.
To na samej Chmielnej, mimo że jest zakaz wjazdu, to ciągle pełno samochodów. To przeszkadza, bo jeżeli to ma mieć charakter spacerowy ta ulica, no to ten ruch powinien być ograniczony.
Na Brackiej nie ma zielonej trawki, jednej. Żeby to zazielenić, bo to jest samo centrum. Jeżeli to będzie taki deptak prawdziwy, z zielenią, z ławkami, taka starucha jakaś jak ja, by przysiadła sobie na chwilę odpocząć.
Jeżeli będzie więcej zieleni, to zdecydowanie, zdecydowanie na plus. Myślę, że przejścia tutaj też się przydają, ponieważ właśnie szłyśmy z mamą i trochę się pogubiłyśmy tym przejściem podziemnym.
Schody tak męczą, bo jak się nie daj Boże człowiek pomyli czy coś, no wiadomo, już trzeba schodzić to i we w to taki to. A jeszcze z torbami, z walizkami to tym bardziej. Naziemne jak najbardziej. Wygodniejsze mi się wydaje, żeby było jeszcze.
Dla rowerzystów, dla pieszych, tak, jak najbardziej, tak, i zieleni.
Ja myślę, że samochodów nie można tyle do centrum tutaj tak dużo wpuszczać. Moim zdaniem właśnie lepiej większość chodników gdzieś tutaj, żeby ludzie mogli chodzić, a raczej samochodami. Tutaj można wszędzie dojechać komunikacją miejską, to jest bardzo dobrze skomunikowane miasto.
Ja pamiętam Warszawę sprzed 40 lat. Dzisiaj jest piękna. Naprawdę cieszy mnie, że coś się dzieje, że ja jestem zachwycona Warszawą.